288 milionów złotych to kwota, jaką otrzymają wielkopolskie samorządy na remonty dróg. W najbliższym czasie zrealizowanych zostanie 56 zadań powiatowych i ponad 130 gminnych. Pieniądze z Funduszu Dróg Samorządowych trafiły także do powiatu chodzieskiego. Jedną z wyremontowanych dróg będzie ulica Sosnowa w Laskowie.
Chcemy tutaj zbudować drogę asfaltową z pełną infrastrukturą, bo już widzimy, że lampy są. Tutaj stoimy na skrzyżowaniu z drogą również gminną, która została sfinansowana ze środków samorządu województwa wielkopolskiego, a więc ten fragment, te osiedle w Laskowie zostanie, że tak powiem, wyposażone w nowe drogi.
Koszt tej inwestycji to 655 tysięcy złotych. Dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych opiewa na kwotę blisko 400 tysięcy. Nowej drogi doczekają się także mieszkańcy gminy Margonin.
Ma zostać wykonana droga w miejscowości Lipiniec, kilometr drogi, który ma kosztować około 1 300 000, z czego 50% otrzymaliśmy dofinansowanie. Jednak złożone mieliśmy projekty na dwie drogi.
Druga inwestycja została umieszczona na liście rezerwowej Urzędu Wojewódzkiego. Dwa dofinansowania otrzymał powiat chodzieski. Wyremontowana zostanie dalsza część ulicy Ofiar Gór Morzewskich w Chodzieży oraz ulica Cmentarna i ulica Broniewskiego w Margoninie. Łączny koszt obu inwestycji to prawie 2 miliony złotych, z czego dofinansowanie wyniesie nieco ponad 900 tysięcy złotych.
Drogi są nerwem i dla gospodarki, i dla ruchu. Dla nas jest to bardzo ważne też, że one często ulegają degradacji poprzez jakieś okoliczności awaryjne. Wystarczy, że na jedenastce jest jakieś zdarzenie. Puszcza nam się wtedy przez te nasze powiatowe i lokalne drogi miejskie zastępczo ten ciężki, wielki transport z tirami.
Środki z Funduszu Dróg Samorządowych otrzymała także gmina Chodzież, która przeprowadzi remont ulicy Makowej w Ratajach. Koszt tej inwestycji to 339 tysięcy złotych, a dofinansowanie to 169 tysięcy. Natomiast budżet drogowy gminy Budzyń zasiliła kwota 681 tysięcy złotych na remont ulicy w Nowym Brzeźnie.